Witam wszystkich dzisiaj. Dzisiaj mam Wielką Sobotę, tuż przed świętami, już praktycznie święta. Z tej okazji chciałem wszystkim życzyć zdrowych, spokojnych świąt Wielkiej Nocy. No, żeby wszystko poukładało się tak jak wszyscy by sobie tego życzyli i żeby w końcu spadł deszcz, bo o tym chciałem powiedzieć. Widzicie tutaj pole, to był ugór. No obok nie było ugoru, no ale to jest wujka. Tutaj był ugór, posiany był owies. I od tego momentu, jak posiałem ten owies, spadło tylko 1 mm deszczu. Jest po prostu popielnica. I znowu na to wychodzi, że znowu wszystkie jarki dostaną po dupie, bo nie będą mogły wschodzić. Tutaj jak uprawiałem to, było tak mokro, że nie szło traktorem przejechać. Wszędzie, wszystko, talerzówka się zaklejała, wszystko było makabra. Za bardzo przesuszyłem tą ziemię, bo 4 razy talerzówką robiłem. I teraz jest popielnica. No nie ma nic. Nic suchości nie ma. Widzicie, leży nasionko w ziemi, wygrzebane. I nic. Tam co głębiej było, no to gdzieś tam wschodzi, ale to jest bardzo rzadkie. Tak samo było w tamtym roku. Zobaczcie sobie tutaj na groch. Ponad 3 tygodnie leży, tylko gdzieniegdzie chwasty wzeszły. A tak to gdzie nie, gdzie i widać jakieś wschody, ale to jest słabizna. Tam dalej też jest wujka pszenica, jarka, też jest gdzieniegdzie. Pszeniczka tam w dole, tam jest taki dołek taki, to tam troszeczkę lepiej wschodzi, bo tam jest dużo mokrzej. Ale tak to, popatrzcie, tam dalej mam uprawione jęczmień i pszenicę. Tam też jest nic, sucho to taka, że na 20 cm jest sucho. Nasionko leży. Łubin posiałem.
No i nawet nie pryskałem go teraz doglebowo. Czekam na jakiś deszczyk, przejadę go, bo i tak to nasionko nie wzejdzie. Bo no jest popielnica, tam na 10 cm to jest taki popiół, że spod kół wylatuje jakby jakiś kosmiczny pył. Ozime, no widać, że rzepak idzie już prawie, już pączki są u góry. Opryskane już było na skracanie, na grzyba. Dwa razy na robaka. No i co? I tyle. No to w sumie, wiecie, tam też mam posiany owies. Też no, na tym polu nic nie wschodzi. Tam dalej wujek posiał bardzo mokre. Z miesiąc, może 3 tygodnie wcześniej. Jeszcze kurde mrozy były, posiał owies i on wstrzedł. Trochę go chyciło ostatnie 6 stopni mrozu, ale coś chyba z niego będzie. Bardziej na pewno jak z tego mojego. Chciałem być terminowy i jak zwykle z tego dupa wyszła. Pszenica jarka u mnie tam na tym ugorze, no ugorze. W ogóle nie wschodzi, leży wszystko w ziemi. Tam też było ujeżdżone parę razy talerzówką, żeby to uprawić w miarę. No widzicie, tutaj się nie porozbijało, bo było tak mokro, że się wszystko kleiło. Teraz jest popielnica. Dobra, to przed świętami nie będę wam zawracał gitary. Na razie, cześć.